Blaziken. No to zmieniamy. Darth Vader w takim razie zakończy tą walkę. Blaziken jest chyba ostatni. Mm. Choć dosyć niebezpieczny, bo jednak ma podtyp walczący, więc jak mnie pierdyknie, to może zdrowo. Double kick. Vader. Nie. O ty gnoju jeden. Ty faszysto jeden, ty. Nie, Vader, no i pierwsza śmierć. Kapczu. Pokemon lodowy. Hmm. Hmm, no to najlepiej to Drago, ale... Drago jest troszeczkę osłabiony, jeszcze sparaliżowany. Hmm. Osłabiony, sparaliżowany, ale mam nadzieję, że da radę. Brain. <laughs> Przeżyj! Nie, Drago! Nie! Drago! Dlaczego? Amigo, bo... Fucking shit. Co tu teraz zrobić? Dobrze, poświęcam Gerarda. Trudno. Mówi się trudno. Mm. Glare no chyba nie zadziała na elektrycznym Pokemonie. Spark. No właśnie. Gerard. Coś tam zabieramy. Swagger. Wolałbym, żeby te Swaggery się pokończyły. Mm. Dobra. Mm. Confusion. A spróbujmy użyć Protect. Mm. Nie. Spark. Fucking shit. No i jednak przeznaczenie Rodrigo. Żeby Rok Chwały mógł uderzyć. I teraz pytanie, kogo? Pokemony ostatnio mi padają jak muchy po prostu. O jeny. Dobrze. Mm. Dobrze, no poświęcam Gumiego. W sumie on jest najkrócej ze mną.
Gumi. Znowu sobie zwiększyłem atak. I kolejny para punch. Mm, take down. No dobra. Jest! Trzy razy zwiększyłem. To tak jakbym użył Sword Dance'a. Bo chyba dobrze myślę, że Sword Dance razy trzy zwiększa. Mm, trzydziesty pierwszy poziom dla Barbosy, super. Simisage! Ojej. No ale dobra. To bawimy się dalej w takim razie. Mam zwiększony trzykrotnie atak. Zwiększę sobie jeszcze bardziej. On mi zmniejsza defensywę, cwaniak. Jest szybszy na dodatek. Mm, no nie! Cały misterny plan poszedł. Mm. Dobra, ryzyk fizyk. Cztery razy Seed Bomb. No nie! <laughs> Barbosa! No ale to wszystko przez moją głupotę i zabawę. Dobrze, rok chwały. Dwa Pokemony Beheeyem. Mm. No najlepiej by było tutaj użyć teraz Predatora mm, w sumie, ale spróbujmy z Air Slashem. Myślę, że ten Beheeyem nie, nie sprawi nam jakichś wielkich problemów, a jednak sprawi. Mm, Hidden Power, ciekawe jaki. Fucking shit! No nie! Mój latający Pokemon. Calm Mind. Jeszcze zwiększa sobie specjalną defensywę. A ja akurat użyłem surfa. Jaki on specjalny ruch może użyć? Mm. High Jump Kick. Hej, Jagódka! Fucking shit. Mienshao. Dobrze, na takich y, typów właśnie mam y, Nidokinga. Jak pamiętamy, w sali y, Nidoking po prostu zniszczył Mienshao Venoshokiem. I też ten Mienshao jest na trzydziestym piątym poziomie, więc myślę, że będzie powtórka z rozrywki. Venoshock. Patrz. Przeżył. A jakim cudem wtedy tamtego tak zniszczyłem, ej? Znaczy ja byłem w szoku. Tylko zrobił ciu, pasek życia. No ale okej. Nie. Future Sight.
Co tu się stanęło w ogóle? Fucking shit, Nidoking! Myślę, że gdyby nawet ten Future Sight zadziałał, um, to powinniśmy przeżyć to. Um, dobrze, speed rośnie. Przeżyjemy. Fucking shit! Nie, ja przestaję wierzyć w Pokemony po prostu. Nie, naprawdę, przestaję wierzyć w Pokemony, przestaję wierzyć w, w ogóle w ten świat, bo to jest wręcz po prostu... To jest takie głupie, że aż śmieszne, naprawdę. Przeżyj, pompka, przeżyj to. Fucking shit. Och jeny, nie, ja muszę tu zacząć atakować, bo przecież to się tak nie da. Mm. Dobra, Snower. Pompka! Nie! No dlaczego nie zabiłeś? I Psychic. Euglena! Nie! Fucking shit. Nie mam kompletnie nikogo, kim mógłbym tego Tangrowtha ogarnąć. Yy, Giga Drain. Ho, ho, holy shit. Świetnie, no po prostu pięknie. Pozbędę się, coś czuję za chwilę Predatora, jeśli go nie sparaliżuję. A go nie sparaliżowałem. Cudownie. Dziękuję, Predator. Mm. Czuję, że się pozbędę dzisiaj w większości Pokemonów. O. To się w każdym przypadku może źle skończyć. To też jest szaleństwo, to co robię w tym momencie. Giga Drain!
Aqua! Fisza! Użyjmy go. Earthquake. O fuck. O ty Żydzie jeden. Przepraszam. Ale... No nie. Psybeam. Uderz się, uderz się. No nie, oczywiście, jak żeby inaczej. No nie uderzy się. Ja bym się uderzył. No really? Dobra, nie będę się bawił w żadne hypnozys, tylko jedziemy z tym śledziem od razu. Uderz się. No nie, Petal Dance kolejny. A ja u- uderzę mocniej, tylko że no musimy przeczekać Truant. Yy, no dobra. Mm. Krokiet! O ty gnoju parszywy. No nie, no tego to się w życiu nie spodziewałem. Mm, sobie wybraliśmy Hyper Beam. Ona musi załadować. Nie, za pierwszym razem trafia. Wow. Aaaa! Ale ona teraz musi przeładować, jeśli się nie mylę. Dobrze, to ja ją zrobię w inny sposób. Mm, Drain Punch. Podleczę się. Ponad połowa życia, brawo. Mm. Emma, powinnaś to przeżyć. Jeśli ona znowu zaatakuje Hyper Beamem, myślę, że przeżyje. No nie ma bata. Hyper Beam kolejny, błagam cię, Emma. Oby nie kryt, oby nie kryt, oby nie kryt, oby nie kryt. Fucking shit, kryt! Emma! No to mamy, zaczyna się. Mm.